Witaj na kolejnej lekcji kursu maturalnego z chemii. Jesteśmy w dziale związki nieorganiczne, a to jest lekcja poświęcona wodorotlenkom. Wzór ogólny wodorotlenków prezentuje się następująco, czyli są to związki chemiczne zbudowane z kationów metali oraz anionów wodorotlenkowych. Jeśli atom metalu jest N-wartościowy, wtedy będzie również N grup wodorotlenkowych. Sama grupa wodorotlenkowa zawsze jest jednowartościowa, czyli w tym miejscu nie będzie żadnej cyferki. No i przykładowo ten związek to wodorotlenek sodu, gdzie sód jest jednowartościowy, stąd jest tylko jedna grupa O H. Tutaj mamy wodorotlenek żelaza dwa, żelazo jest dwuwartościowe. Musimy w nazwie tą dwójkę uwzględnić, ponieważ żelazo może być jeszcze trójwartościowe. Tutaj mamy wodorotlenek miedzi dwa, stąd te dwie grupy. Oraz tu mamy wodorotlenek glinu. Nie musimy mówić trzy, ponieważ glin jest zawsze trójwartościowy. Następnie wyjaśnimy sobie różnicę między zasadą a wodorotlenkiem. Ten duży zbiór prezentuje mi wszystkie wodorotlenki i następnie w tym dużym zbiorze umieszczam podzbiór, który nazwę zasady. W tym miejscu należy zdefiniować, czym są zasady, więc zasady są to te wodorotlenki, które rozpuszczają się w wodzie. Czyli na przykład, czy K O H jest wodorotlenkiem? Jest, ponieważ należy do dużego zbioru wodorotlenków. Mało tego, możemy też powiedzieć, że jest zasadą, ponieważ jest rozpuszczalny w wodzie. Ale na przykład wodorotlenek cynku. Czy on jest wodorotlenkiem? Oczywiście, bo mieści się w tym zbiorze, ale już nie jest zasadą, bo nie należy do tego podzbioru, ponieważ się nie rozpuszcza w wodzie. Czyli mam nadzieję, że już każdy zrozumie tekst, który jest obecny w wielu podręcznikach, że każda zasada jest wodorotlenkiem, ale nie każdy wodorotlenek jest zasadą. Czyli cokolwiek nie będzie w tym zbiorze, zawsze będzie należało do wodorotlenków. Zaś niekoniecznie każdy związek z tej dużej grupy musi należeć do małej grupy zasad. Teraz omówimy sobie otrzymywanie wodorotlenków i podzielę je na otrzymywanie osobno zasad oraz na otrzymywanie osobno pozostałych wodorotlenków. Najpierw zajmiemy się otrzymywaniem zasad. Zasady to na ogół wodorotlenki metali grupy pierwszej oraz drugiej. No i najbardziej typową reakcją otrzymywania jest reakcja samego metalu z wodą. Na przykład reakcja potasu z wodą. Warto dodać, że przy tych reakcjach wydziela się bardzo duża ilość energii. Im metal z niższego okresu, tym gwałtowniej reaguje z wodą. Więc na przykład gwałtowniej od potasu reaguje rubid, ces oraz frans, a wiąże się to z, ze zwiększą, zwiększoną ilością powłok elektronowych, czyli mniejszą elektroujemnością, czyli łatwiejszym oddawaniem elektronów. Reakcją drugą jest tlenek metalu plus woda, daje nam zasadę.
I tu przy, przywołam bardzo popularną reakcję gaszenia wapna palonego. Przypominam, to jest wapno palone, tlenek wapnia, a to jest wapno gaszone, wodorotlenek wapnia. Zachęcam, abyś przy tej okazji przypomniał sobie, czym jest mleko wapienne, czym jest woda wapienna oraz reakcję twardnienia zaprawy, co było związane między innymi z pochłonięciem dwutlenku węgla. Pozostałe wodorotlenki będziemy otrzymywać ze schematu, który jest napisany niżej. Na przykład podziałamy na chlorek miedzi dwa zasadą potasową. Otrzymamy wodorotlenek miedzi dwa oraz chlorek potasu. Odczytuję z tablic, że wodorotlenek miedzi dwa jest osadem. Ten osad ma barwę taką błękitną, może nawet ciemniejszy niż błękitny, taki niebieski, ale pamiętamy, że na maturze zazwyczaj wymagają reakcji jonowych skróconych, więc ta reakcja by wyglądała tak. Przeważnie te wodorotlenki nierozpuszczalne w wodzie są nietrwałe termicznie i ulegają rozkładowi pod wpływem temperatury. W tym przypadku reakcja przebiegałaby następująco. Błękitny osad wodorotlenku miedzi dwa rozłożyłby się do czarnego tlenku miedzi dwa. No i w końcu przechodzimy do bardzo istotnego zagadnienia, jeśli chodzi o wodorotlenki na maturze, czyli do tak zwanych wodorotlenków amfoterycznych. Z amfoterycznością nie spotykamy się już pierwszy raz, ponieważ yy, omawialiśmy już tlenki i tam również się pojawiła, czyli zdo-, zdolność do reagowania z mocnymi kwasami, jak i z mocnymi zasadami. Tutaj napisałem kilka przykładowych wodorotlenków amfoterycznych, chromu trzy, glinu, cynku, czyli najbardziej typowe, jeśli chodzi o wszelkie zadania maturalne. Wytłumaczę tę reakcję na przykładzie wodorotlenku mm, cynku. O ile reakcja z kwasem mocnym nas nie dziwi, ponieważ jest to po prostu zwykła reakcja zobojętniania, a i przy tej reakcji jeszcze jedna mała uwaga, gdybyś chciał ją rozpisać jonowo, pamiętaj, że ten związek jest nierozpuszczalny w wodzie, czyli nie próbuj go dysocjować. Tam, gdybyś sobie rozpisał, uprościłyby się tylko C L minusy tak naprawdę. Pamiętaj, że dysocjują tylko zasady, jeśli chodzi o wodorotlenki. O tyle reakcja z mocną zasadą może trochę dziwić, niemniej jednak zachodzi. No i skoro reagują dwa wodorotlenki, to nie spodziewamy się jakiegoś normalnego związku, tylko związku kompleksowego, gdzie musimy znać tak zwaną L K, o której już mówiłem, tak zwaną liczbę koordynacyjną. I dla cynku wynosi ona głównie cztery. No i przypomnę jeszcze raz, jak to się robiło. Skoro cztery, więc cynk będzie wiązał cztery ligandy, czyli w tym przypadku cztery grupy wodorotlenkowe. Wiem, że jesteśmy przyzwyczajeni do Z N O H dwa razy wzięte, ale tutaj tą czwórkę musimy napisać, ponieważ mamy ją tutaj podaną. No i co było dalej? Bierzemy to w duży taki kwadratowy nawias. No i przed tym piszemy kation metalu zasady, czyli w tym przypadku sodu.
No i teraz tak, cynk jest dwuwartościowy, to pamiętamy. Od liczby koordynacyjnej odejmuję wartościowość metalu, czyli w tym przypadku cynku, czyli dwa, no i to jest dwa. Więc tą liczbę muszę napisać tutaj w tym miejscu. No i do wyrównania reakcji muszę jeszcze dwójkę wpisać przed N A O H. No i w tym miejscu mamy zapis jonowy uproszczony tej reakcji. Analogiczna reakcja dla wodorotlenku glinu, gdzie L K dla glinu również wynosi cztery. Jak byśmy taki związek nazwali? Mamy cztery grupy wodorotlenkowe, więc tetrahydrokso, tetra, ponieważ mamy cztery, hydrokso, czyli grupy O H, glinian sodu. Tetrahydroksoglinian sodu. Często spotykam się w książkach, że wzór wodorotlenku glinu jeszcze przedstawiamy w takiej postaci jakby wymuszonego kwasu, tak? Czyli na początku mamy wodory H trzy, A L, no i jeszcze te trzy tleny. No i taki związek nazywamy kwasem ortoglinowym. I gdybyśmy chcieli stworzyć wzór soli na przykład z sodem, to powstałby nam związek N A trzy A L O trzy, czyli ortoglinian sodu, ale taki związek możemy pozbawić wody, to znaczy samą sól nie, ale kwas ortoglinowy możemy pozbawić wody i możemy otrzymać kwas. Jeśli odejmiemy dwa wodory, to zostaje nam jeden wodór, A L, no i zabieramy jeden tlen od trzech tlenów, czyli H A L O dwa, kwas metaglinowy. I sól z sodem by wyglądała wtedy N A A L O dwa, czyli metaglinian sodu. Ale to w środowisku bezwodnym po odprażeniu. Oraz te informacje należy traktować jako dodatkowe. Co ciekawe, istnieje tak zwana woda amoniakalna, czyli wodny roztwór amoniaku, który również ma odczyn zasadowy. A to przez te aniony wodorotlenkowe, które nadają pH powyżej siedmiu, czyli odczyn zasadowy. Oczywiście pamiętamy, że w roztworach zasadowych fenoloftaleina barwi się na malinowo, zaś o wodzie amoniakalnej wspominam, ponieważ jakby nie pasuje nam do wzoru ogólnego wodorotlenków, ponieważ nie ma tu nigdzie kationu metalu, a mimo wszystko wykorzystujemy wodę amoniakalną, czyli około od dziesięciu do dwudziestu pięciu procent wodny roztwór amoniaku, na przykład w chemii anality-, analitycznej, czy jeśli chcemy strącić osady innych wodorotlenków. Z takich ogólnych informacji należy sobie jeszcze przypomnieć, że na przykład stały wodorot-, wodorotlenek sodu czy potasu mają właściwości higroskopijne, czyli potrafią pochłaniać parę wodną z powietrza.